Życiu osoby, które przez większość swojego życia są nerwusami. Nawet możesz powiedzieć, to jest osoba nerwowa, ona od zawsze taka była. Na pewno znasz w swoim życiu osoby, co do których możesz powiedzieć, wiecznie narzeka, wiecznie niezadowolona, wiecznie smutna, wiecznie się czegoś czepia. No i wiesz co, i taka osoba również z dnia na dzień może przestać taka być i wejść na poziom szczęścia i odczuwać ciągle radość i się uśmiechać, tryskać energią. Na pewno znasz w swoim życiu takie osoby, które ciągle mają sobie stoicki sposób. Logicznie myślą, analizują plusy, analizują minusy, za, przeciw, czemu coś jest dobre, czemu coś jest złe, ciągle coś analizują. I są przy tym mega spokojne. Takie osoby przeżywają swoje życie z poziomu spokoju i wyciszenia. A co jeżeli ja ci powiem, że dokładnie tak samo możesz przeżywać swoje życie z poziomu radości, zabawy, śmiechu? Okazuje się, że możemy, że osoba, która całe życie była nerwusem, osoba, która całe życie zmaga się z depresją, osoba, która całe życie jedzie na stoickim spokoju, mogą się w każdej chwili, w każdej sekundzie dosłownie przeklikać, na pstryknięcie palcami przełączyć się w poziom radości i tryskać radością i uśmiechem.